Dzisiaj odcinek specjalny z Kopenhaskiego Tygodnia Mody o łączeniu kolorów i czego mogą nas nauczyć influencerki z Kopenhagi właśnie i nie tylko, bo wiadomo, że tutaj są influencerki z całego świata, o tym, jak łączyć kolory. Long story short, myślę, że taka <laughs> najważniejsza nauka, która płynie, nie bój się niczego. Naprawdę nie ma czegoś takiego jak złe połączenie kolorów. Nie ma czegoś takiego jak wielki błąd kolorystyczny. Tutaj naprawdę wszyscy robią to, co chcą, jeśli chodzi o stylizację. I wydaje mi się, że to jest takie bardzo wyzwalające, że oczywiście mogą się, wiecie, pojawić głosy, o Boże, jakie to dziwne, jakie to straszne, jakie to brzydkie, ale tutaj naprawdę nikt się tym nie przejmuje i to jest wspaniałe, dlatego że to, co najczęściej nas blokuje, nie tylko przed noszeniem kolorów, ale w ogóle przed jakimiś bardziej oryginalnymi stylizacjami, bardziej szalonymi stylizacjami, to jest właśnie ten strach, co ludzie powiedzą. To jest właśnie ten strach przed popełnieniem błędu. To jest ten po prostu ogromny, ogromny strach, że nie wiem, jak połączysz pomarańczowy z wiśniowym, to świat się zawali i co się okazuje? Nie zawali się. I dziewczyny, które znają się na modzie, dziewczyny, które kochają modę, doskonale zdają sobie z tego sprawę. W dzisiejszym odcinku będzie bardzo dużo przykładów. Mam tutaj już zdjęcia, które Michał zrobił, jak byliśmy na pierwszym pokazie Kopenhaskiego Tygodnia Mody, Opera Sport, w przepięknym, przepięknym miejscu. No i tam oczywiście pojawili się absolutnie wszyscy. Pierwsza stylizacja, która idzie, jakby wiecie, na pierwszy ogień, to jest stylizacja z takim różowym kapeluszem, zresztą cała, słuchajcie, na różowo. I to jest, oprócz tej naszej ogólnej lekcji, nie bój się niczego, <laughs> to jest przykład na to, że moja obsesja różu jest nie tylko moja <laughs> i że nie tylko ja lubię nosić różowy od stóp do głów, a kocham to ostatnio. Ta stylistka, influencerka ma Instagram Style in Scandinavia, nawet w tym kapeluszu ma swoje zdjęcie profilowe. No i tutaj jest cała na różowo z elementami białego i czarnego. Oczywiście sama stylówka bez tego kapelusza byłaby dużo bardziej stonowana, ale czy bez kapelusza ktoś by ją zauważył? Trudno powiedzieć, dlatego że no naprawdę działo się dużo. Tutaj mamy stylówkę, gdzie jest typowe połączenie bieli z czernią, ale przy takim klasycznym łączeniu kolorów warto sprawić, przynajmniej jeśli chodzi o kopenhaskich influencerów, żeby outfit, żeby zestaw był interesujący w jakiś sposób. Tutaj to jest zdecydowanie fason, to są zdecydowanie dodatki, cała postawa tego influencera. Kolejne zdjęcie z Renią. To jest, muszę powiedzieć, jedna z moich ulubionych influencerek, polskich influencerek. Wydaje mi się, że nie wszyscy to wiedzą, że Renia jest Polką, która żyje w Wielkiej Brytanii. Ma absolutnie genialny Instagram, możecie kliknąć, bo podaję link w komentarzu. Renia akurat była cała na czarno, biżuterię i miała do tego dobraną srebrną, piękną biżuterię. Natomiast jak zajrzycie na jej profil, to też jakby genialnie łączy kolory, szczególnie te najmodniejsze. Kolejny przykład różu od stóp do głów, też w połączeniu z bielą, ale jest to już zupełnie inny styl, dlatego że się błyszczy, jest dużo błysku, są białe okulary, są perły, ale znowu zauważcie, że to jest ta lekcja o monokolorze, czyli o tym, że kolor od stóp do głów robi naprawdę ogromne wrażenie. Kolejny pan, czarno-brązowo-zielony, też bardzo oryginalne połączenie, ale zobaczcie, jak świetnie gra. Kolejna wspaniała influencerka Grace, tym razem w jeansach i w spodniach w zwierzęcy wzór. To będzie bardzo modne połączenie, plus zauważcie, granatowa torba i bordowe buty. Granat i bordo trzymają się mocno i nadal będą bardzo mocno w trendach na jesień-zimę. Tu kolejne świetne połączenie, czyli liliowa marynarka z taką mocno pomarańczową torebką, do tego szalone rajstopy i czerń, która to wszystko tonuje, też świetne połączenie kolorystyczne. Tu z kolei, wiecie, stylówka, która mnie już tak jesiennie mi zabiło serce do niej, dlatego że marynarka oversize, szara, do tego szara midi spódnica, biały top i turkusowe dodatki, które pięknie rozjaśniły tę stylówkę. Fajna taka trochę nonszalancka fryzura i to wszystko razem zrobiło naprawdę niesamowity efekt. Zresztą turkus znowu jako ta nasza lekcja kolorystyczna przewijał się w tych stylizacjach przed pokazami bardzo, bardzo, bardzo często. Ja tak mówię o tych kolorach i tego, czego uczymy się z Kopenhagi. Pewnie gdzieś przez głowę przechodzi Wam pytanie, no dobrze, ale który kolor by do mnie pasował, no dobrze, ale czy ja bym w tym dobrze wyglądała, jak to przełożyć na nasze polskie warunki, no i taką jednak spokojniejszą szafę codzienną. Jeżeli te pytania pojawiają Wam się gdzieś w głowie, to mówię Wam, że jest teraz kurs o analizie kolorystycznej. To jest nasz absolutny numer 1, jeśli chodzi o bestseller, dlatego że do kursu o analizie kolorystycznej dołączyło już do tej pory w poprzednich naborach łącznie ponad 2,5 tysiąca osób i jest to kurs, który naprawdę bardzo lubicie, ponieważ on pomaga i rozpoznać swój typ kolorystyczny i dobrać do siebie rzeczy, ale też zacząć rozpoznawać, które kolory są ciepłe, które kolory są zimne. Jest lekcja praktyczna w sklepie, są paletki do ściągnięcia na telefon.
Żebyście już dokładnie wiedziały, jakie kolory do Was pasują i które dobrze się ze sobą łączą. Ale dobra, nie mówię o tym więcej, daję Wam link w opisie. Oczywiście wszystko jest na stronie personalstylist.pl w sklepie. Nabór trwa tylko do poniedziałku i to jest bardzo ważna informacja, dlatego że to jest kurs ostatni raz w tej cenie, ponieważ on jest ogromny i w przyszłym roku będzie kosztował 799 zł. Więc to jest naprawdę ostatnia okazja, żeby w tej cenie do niego dołączyć. Macie do niego dostęp, słuchajcie, dożywotnio, więc za każdym razem, przy każdym problemie kolorystycznym ten kurs to będzie to miejsce, gdzie będziecie mogły się zwrócić z każdym swoim pytaniem i ono naprawdę zostanie rozwiązane. Gdybyście miały problem z rozpoznaniem swojego typu kolorystycznego, to kursantki mogą wysyłać do mnie zdjęcie i ja w tym pomagam. Dobra, lecimy dalej. Kolejna rzecz, która mnie super ucieszyła, to to, że tyle razy w różnych stylizacjach pojawił się kolor pomarańczowy. Tutaj mamy pomarańczową przezroczystą koszulę połączoną z różnymi odcieniami niebieskiego, plus do tego jaśniejsze dodatki, w tym białe buty. Dlaczego mnie to ucieszyło? Ponieważ przywiozłam ze sobą prototyp trencza do mojej kolekcji i to jest trencz żarówiasto-pomarańczowy, a pomarańczowy i turkusowy plus jasno-różowy to były kolory, które pojawiały się faktycznie tutaj najczęściej. Jeśli chodzi o ciepłe odcienie, to królowała zieleń, wszelkie odcienie oliwki. Tutaj mamy świetnie wystylizowaną panią. Ta zieleń koszuli na żywo, ona wpadała tak bardziej w musztardę, ale zobaczcie, jak to jest wszystko tutaj fajnie skomponowane, a do tego okulary już są zimniejsze, już są takie mocno, mocno zielone. Zresztą, no faktycznie, zieleni też pojawiało się trochę. Tu akurat stylówka pani w futbolowej koszulce. Te futbolowe koszulki też pojawiły się ileś razy tutaj wśród gości pokazowych. I wydaje mi się, że to też jest taki mocny trend, futbolowe koszulki, które są właśnie połączone z elegancką spódnicą, są włożone do środka, są fajnie, fajnie wystylizowane. Tu z kolei mamy stylówkę z koszulą w paski, taką jak z mojej kolekcji w Me Complete, z żółtym krawatem, też był w mojej kolekcji <laughs> dla Me Complete i do tego jest taka, oczywiście to nie są moje rzeczy, tylko wiecie, tak sobie myślę, że one pojawiły się w mojej kolekcji, a teraz pojawiły się wśród influencerek modowych, co dla mnie jest zawsze takim fajnym znakiem. I do tego jest spódniczka mini, mocno różowa, wyszywana koralikami, czyli takie połączenie, wiecie, takiego, no można powiedzieć nawet biurowego stylu z czymś szalonym na dole. Bardzo, bardzo mi się to spodobało. Znowu mamy panią w bieliźnianym <laughs> różu i tu mamy znowu potwierdzenie tego, że W sumie to można na siebie założyć <laughs> naprawdę wszystko i świat się nie zawali. I że te stylizacje mogą być szalone, mogą być odważne i jeżeli czujemy się w tym dobrze, to tak naprawdę to wystarcza. Jeśli chodzi jeszcze o kolory, no bo o tym jest dzisiejszy odcinek, pojawiał się często czerwony, była czerwona futbolowa koszulka, była pani cała na czerwono, czyli już nie ten pop of red, o którym kiedyś był odcinek, tylko czerwień od stóp do głów. Tutaj mamy z kolei na zdjęciu fajne połączenie jeansu, bieli i właśnie czerwonej kurtki. Świetnym połączeniem, takim, które bardzo mocno, wiecie, to nie jest tak, że ja tutaj <laughs> piszę jednocześnie z kimś i do Was mówię, tylko mam tutaj te zdjęcia, o których opowiadam w odcinku, które Wam się tutaj pokazują na ekranie. Koniec dygresji. Więc tym świetnym połączeniem, które mi się tak super spodobało, znowu róż, róż i już, z oliwką, z zielenią w ogóle. No, jest to połączenie oryginalne. A tak naprawdę ten zielony był cieplejszy, różowy był już trochę zimniejszy, ale ten clash kolorystyczny, to co tutaj się wydarzyło w tej stylizacji, to było coś, co faktycznie bardzo mocno przykuwało uwagę. Jak pokazałam te spodnie Adidasa w którejś mojej rolce, ja mam takie fioletowe, o Boże, co się działo, jakie to nie są najgorsze <laughs> spodnie świata. No i muszę Wam powiedzieć, że bardzo dużo tych spodni w różnych, różnych, różnych kolorach było przed tym pokazem. Tutaj spodobała mi się ta stylówka, dlatego że jest z gorsetem, czyli z czymś zupełnie niespodziewanym do spodni dresowych i wielkim naszyjnikiem. Takie wielkie naszyjniki to był znak lat 2000, a wiadomo, że one wracają. Tu mamy jeszcze przykład kolejnego różu, takiego brudnego różu, ale też od stóp do głów. W wykonaniu pana pamiętam, że jak i ja, i moi pracownice chodziłyśmy na zakupy również z męskimi klientami, to miałyśmy takie powiedzenie, że prawdziwy mężczyzna różu się nie boi, bo my bardzo lubiłyśmy proponować różne różowe rzeczy do stylizacji, bo one były takie świeże, oryginalne, ale panowie nie zawsze chcieli się na to zgadzać. Więc jak już, wiecie, przychodziło do argumentowania, to często, często ten argument jednak wyciągałyśmy. I kolejna stylizacja, gdzie mamy nie tylko kolory, dlatego że jest taki super kolorowy, dziergany sweter w paski, który jest połączony ze spodenkami w kropki, ale zobaczcie, że dodatki to trzymają w całości. O dodatkach też jest lekcja w kursie. Dodatki to fajnie trzymają w całości, torebka pasuje do swetra, buty też pasują do swetra i wszystko fajnie trzymają w klamrze. I ostatnia stylizacja na dziś <laughs> oczywiście.
Ten odcinek jest o kolorach, ale też słuchajcie, planuję dla Was nagrać taki odcinek, gdzie pójdziemy razem na pokaz, gdzie pokażę Wam, jak taki pokaz wygląda i od zewnątrz, i od wewnątrz. I sobie spędzimy taki pokaz razem. Mam nadzieję, że taki odcinek też Wam się spodoba, jako coś innego, nowego tutaj u mnie na kanale. Ostatnia stylówka, żółty połączony z zielenią, połączony z przezroczystościami, połączony z panterką i szalonymi okularami. Także zobaczcie, ile tutaj w tej stylizacji się wydarzyło, ale z jakiegoś szalonego powodu ona dalej wydaje się dobrze poskładana, ona dalej wydaje się taką, wiecie, stylizacją, która jest przemyślana, że to nie jest tak, że ktoś narzucił to na siebie i po prostu wyszedł, dlatego że przede wszystkim kolory bardzo fajnie się zgrały, taki brudny żółty świetnie zawsze wygląda też z panterką czy innymi zwierzęcymi odcieniami, więc jeżeli macie ochotę na akurat ten zwierzęcy trend już na nadchodzącą jesień-zimę, to takie połączenie kolorystyczne można przemyśleć. Oczywiście, wiecie, zawsze to dopasowujemy do siebie, do naszych warunków, do tego, co my lubimy nosić, do tego, gdzie mieszkamy, do tego, jaka jest funkcja tego ubrania, co też ubraniem chcemy osiągnąć oczywiście, czyli ja dzisiaj opowiadam o tym, jak rozkładać kolorystycznie na części pierwsze nawet takie szalone stylizacje, bo wiecie, nawet przy tej wcześniejszej, gdzie mamy spodenki w krateczkę i szalony sweter w paski, no to tutaj pewnie, żeby to stonować, można po prostu dołożyć dżinsy i to już będzie zupełnie inny zestaw, albo jakieś fajne białe spodnie, też będzie zupełnie inny zestaw, dużo spokojniejszy, ale jednak ta gra dodatków, ta gra kolorów to jest coś, co może nas bardzo, bardzo fajnie zainspirować, bo wiecie, też wydaje mi się, że to, o czym bardzo często zapominamy, nawet oglądając influencerów, czy na Instagramie, czy tutaj na YouTubie, wydaje nam się, że trzeba ich odwzorowywać jeden do jeden, a to w ogóle tak nie działa. To ma być inspiracja, którą można jakby przełożyć na to, jak my wyglądamy, jak my chcemy wyglądać, jak my się nosimy. Jak do tego dodacie na przykład taki kurs, jak ten kurs o typach kolorystycznych teraz, to jeszcze znacie zasady, też wiecie, które złamać, wiecie, jak w tym wszystkim się odnaleźć i dzięki temu decyzyjność o waszym stylu jest w waszych rękach, a nie w rękach influencerów, stylistów czy dziennikarzy modowych. Możecie się tego po prostu nauczyć i działać tak, jak wy chcecie, zgodnie z waszym sercem. I moim zdaniem to jest najfajniejsze, a inspiracje to jest, wiecie, dla mnie to jest w ogóle ogromna przyjemność tutaj być. Dla mnie to jest ogromna przyjemność chłonąć całą tą atmosferę, oglądać ludzi, którzy są dużo bardziej szaleni i odważni, jeśli chodzi o stylizację, aczkolwiek ja też nie uważam, że się jakoś specjalnie boję, ale przy nich się czuję taka, wiecie, <laughs> za spokojna czasami.
Ale kto wie, może tutaj jeszcze się odważę, a może też jeszcze więcej tej odwagi przywiozę dla siebie i dla Was na kolejne kursy, na kolejne odcinki. Także trzymajcie kciuki, a na razie pamiętajcie, że jesteście boskie. Buziaki. Pa, pa.